Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą rozgrywkę F.E.A.R. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że nasz grubasek, przyjaciel Norton, okazało się, tak ma na imię, współpracuje z ochroną ATC i najwyraźniej starają się zatuszować to wszystko, co się tutaj dzieje. Oczywiście nie możemy na to pozwolić, nie dopuścimy do tego. Niech ja tylko wybiorę odpowiednią broń. Jeszcze tylko przeładujemy i możemy ruszać. Tak, tutaj chyba wszystkich ostatnio wykończyliśmy, więc pozbieramy to, co zostawili. Tego nie chcę. O, tego też nie, tego też nie. Dobra, to sobie weźmiemy. Coś jeszcze tutaj jest? Tam jest jakiś korytarz. Shotgun. Pancerz. Schody na dół. Okej. Karabin, który wezmę. Tego nie chcę. Tak, to był ten korytarz, tak. Dobra, czyli schodami na dół. Grubasku.
He's over here!
O fuck, jak ja was nie zauważyłem.
Cover me! Hands up!
Smacznego. O shit.
Help me!
Nikt ci nie pomoże. W sumie... Albo nie. Zostawimy na wyjątkową sytuację. Nie, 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 nie. Jestem strasznie nieuważny.
Got us some backup!
No i co się drzesz? Co się drzesz? Ktoś tam jeszcze jest? Chyba nie. A coś tutaj jest? Nie. Dobra, tu nie możemy iść, ale tą broń sobie zabierzemy.
Stay on your toes. Sniper!
O! Wow!
He's here! Man down!
Okej, nie wiem, na co on czekał. Jasny gwint, przestańcie tak wyskakiwać. Jeszcze ktoś? A gdzie się twoja broń podziała? Chyba skończyła tak samo jak ty. Nie zdążyłem. No cóż. Okej, pancerz. Nie wiem, dlaczego nie chciałeś zabrać, ale okej. Schody. Drabinka na dół. Tędy nie, tędy nie.
Secure that exit.
Czy wy chcecie mnie jak szczura zamknąć? Dobra, tutaj mamy zejście. Gra się zapisała. Apteczka i laptop.
I figured out what a synchronicity event is. There was an incident where they lost control of Fettel. He just suddenly started freaking out. He was only about 10 years old at the time, but I guess he killed a few people. In the investigation, they discovered that there had been a telepathic link between Fettel and Alma, even though she was in a coma. They concluded that she was influencing him. That must have been why they pulled the plug on Origin.
Czyli moja teoria na temat tego, że Alma stanie się dobra i nam pomoże, legła w gruzach. Skoro ona steruje Fettelem, a Fettel tymi wszystkimi gościami, no to... Czy tam się coś ruszało? Tak mi się wydawało. Zamknięte z drugiej strony! Przepraszam za krzyk. Dobra, to była mała niespodzianka.
I figured out what a synchronicity event is. There was an incident where they lost control of Fettel. He just suddenly started freaking out. He was only about 10 years old at the time, but I guess he killed a few people. In the investigation, they discovered that there had been a telepathic link between Fettel and Alma, even though she was in a coma. They concluded that she was influencing him. That must have been why they pulled the plug on Origin.
Dobrze widziałem, że tam ktoś był. Dobra. I wracamy do tej broni. Nie ze mną te numery. Odwal się z tym granatem. Jeszcze ktoś? Dawaj. Moje. Wow, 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 wow. A, tak się kończy. Nieuwaga. Apteczka. Gdzie jest twoja broń? Jasny gwint, nie ten przycisk. Dobra. Halo. Świetnie.
No dosłownie, jak szczury. Czy nie? Aha. Drugi raz. Już nie dam się nabrać. Nie ta broń. Na wszelki wypadek przeładujemy. No i wracamy do tej. Okej. Uuu. Latarka to było X. Nic tam nie mam. Halo? <laughs> Dobra, poczekamy, aż kurz opadnie. Ten niech sobie tam dinga. Na wszelki wypadek przeładujemy. Cholera, amunicja do tej broni schodzi i schodzi. Dobra, kucamy, kucamy powoli. Granat, granat, pancerz, amunicja. Dobra, trzeba trochę pooszczędzać tej broni. Dobra. Tędy szliśmy, tak. Czyli tutaj. Okej, i gdzie nas to zaprowadzi? Mam nadzieję, że nie wprost pod działo jakiejś wieżyczki z sufitu. Dobra, posprawdzamy tylko. Nic, nic. Tutaj. Kolejne szyby wentylacyjne. Czy my nie możemy chodzić normalną drogą? Dobra, tutaj zablokowane, czyli jednak musimy tamtędy iść. Tu. A coś tutaj? Nie. Z góry na nas nic nie może zlecieć. Okej.
Kolejne szyby, no serio. Wyłącz latarkę. Popatrzmy po suficie, czy nie ma przypadkiem jakiegoś gniazda tych karabinów.
I'm just doing my job. And I'm doing what has to be done.
Kto to jest? Dobra, grubciu żyje. Obraziłbym się na tego pana, gdyby go zabił. To jest moja działka. Dobra, zakładam, że to był właśnie Vettel. Dobra, tędy. Jestem ciekaw, jak blisko jesteśmy zakończenia. Tutaj nic. Tutaj też nic. Dobra, zapiszę grę. Tutaj. Obejście. Coś mi mówi, że jesteśmy bardzo blisko. Do grubcia za chwilę pójdziemy. Ja chcę wpierw posprawdzać, co tutaj mamy. Jak mnie mam tu Nie. To się samo opuszcza. Dobra. Przy schodach nic. Rury, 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 rury. Nic. Dobra. Zobaczymy najpierw, co nam grubciu powie.
That fuckhead. He locked you out. The only way in is to divert power to the door.
Przywróć zasilanie wrotom krypty. Wiesz co? Rozczarowanie. Dobra, wyszliśmy tędy, czyli musimy zapewne zejść po tych drabinkach. Lewo, prawo. Lewo, prawo chyba nie będzie miało to znaczenia. Ale wolę się przekonać. Tak więc wejdziemy tą. Wejdź po niej, dziękuję ci. Dobra, zużyjemy tą jedną apteczkę. Jedna ostatnia.
Coś tutaj nie. No bo to chyba nie ma znaczenia, którędy byśmy poszli. Co ja mówiłem o przeklinaniu? Jaki cham! Udawał, że nie żyje. Okej, widzę kolejnego. Na tego już muszę uważać, bo miał tego shotguna wielkiego. Wow! Świetnie. Dobra. Bierzemy co nasze. To też bym chciał. Kurczę, teraz muszę naprawdę uważać. Okej, broń się schowała. Kurczę, nie wiem, gdzie mam iść. To zapewne są drzwi z tego drugiego korytarza. Albo i nie. Dobra, czyli jeszcze... Ho, dużo. I teraz wypadałoby iść i sprawdzić, co było w tym drugim korytarzu. Czy ja tutaj byłem? Byłem. No kurczę, muszę iść tam sprawdzić. Uuu. Na dole widzę coś ciekawego. Apteczka. I amunicja do czegoś. Nie wiem do czego. Skoro mamy tą apteczkę, to jej użyjemy. Oj, w tym odcinku będzie dużo biegania. Nie zacinaj się, dziękuję ci. Tutaj. Dobra, właź na górę.
No i zobaczymy, co tutaj było. Apteczka. I. Aha. Dobra. Czyli wszystkie drogi prowadzą w jedno miejsce. Nie tutaj. My poszliśmy ostatnio gdzie? Tam chyba poszliśmy, tak? Nie, poszliśmy tam. Dobra, aktywuj. Zobaczymy, czy to coś da w ogóle. Dobra, zapaliła się druga lampka, ale co w związku z tym? Może te drzwi teraz się otworzyły? No nie zacinaj się, chłopie. Czy te drzwi były tutaj? Tak, i są otwarte. Świetnie. Dobra, gra się zapisała. Ja w sumie też sam sobie zapiszę. Halo? Okej, drabina na górę. Świetnie. Wow! Przynajmniej mnie nie widzieli. Tej broni nie chcę na nich wykorzystywać. Ale tą bardzo chętnie. Ohohoho! No cóż, koleś postanowił w złym momencie się wychylić. Jeszcze ktoś? Boże, ta broń po prostu sieje mordy. Tego nie chcę. To chcę. Tędy. Dobra, zmieniamy na karabin. Shotgun nie. Laptop.
This is starting to make sense. The name of the woman they used for Origin is Alma. That's who Fettel's looking for.
He's going home.
Okej, tam widzę apteczkę. Tędy się nie przeciśniesz, ale tam jest laptop, z którego chciałbym skorzystać. Mam nadzieję, że będzie mi to dane. Wow, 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 wow. Okej, myślałem, że wybuchnie. Dobra, teraz pytanie jest, jak ja się mogę... Aha, tędy. Widziałem tu laptopa, laptopa nie ma. Dobra, i kolejna kratka wentylacyjna, na której oczywiście sobie wejdziemy. Tam zapewne też mógłbym się dostać. Coś tutaj. Dobra, drabinka na górę. Drzwi. Nic, nic. Okej, do tych drzwi mam dostęp. Gdzie była ta drabinka? Tutaj. Wow, to miejsce jest potężne, naprawdę. Dobra, tu była tylko apteczka i wzmacniacz. Tam widzę laptopa, którego chyba już użyliśmy. Dobra, droga na skróty. Ktoś tutaj jest? Nie. Jest za to apteczka. Nie, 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 nie. Ty nic nie sprawdzaj. Dobra, skoro tak sobie tutaj stoisz. Pozbawimy cię ciałka. Trafiłem? Strzel, strzel. What ty? To dziad. Chciałbym się dowiedzieć, gdzie ty... Ała! Jasny gwint, idę stąd. Nawet nie wiem, skąd do mnie czym rzuca. A, ty do mnie nie rzucasz. Ty strzelasz do mnie z tego dziadostwa. Ups.
Wreszcie! Jasny gwint, ten shotgun ma kopnięcie, jakby jakiś granat leciał. Dobra, tych drzwi nie mogę. No, przynajmniej mnie trochę pociesza. Dobra, tutaj nie mogę nic. Dobra, chrzanić to. Zejdziemy sobie tak. Zabierzemy tą broń. Przejdziemy tutaj, o ile nasz, dziękuję bardzo, bohater by zechciał. Dokończę swoją myśl. Dobra, bierzemy to. Bierzemy apteczkę. Bierzemy to. Bierzemy to. Kurde, jaka hojność. A co tutaj mamy? Kolejne jakieś zejście do czegoś. Dobra, czy tutaj mamy dostęp? Nie mamy. Musimy zapewne te niebieskie aktywować, czyli jedyna droga jest właśnie tam na dole. Tutaj. Czyli tutaj ktoś będzie? Okej. Dobra, to zanim to się już przesunie, to ja podejdę pod drugi panel. Go aktywuję. O, tam widzę laptopa i chciałbym go użyć. Mam nadzieję, że nic mi się nie stało.
Oh, Jesus. He was just a kid. Says here Alma was 8 years old when Origin started up. They used a little girl. No wonder they're so fucking anxious to keep a lid on this mess. Somebody's gonna burn for this. That's why Aristide hasn't returned my calls. He's probably on a plane to Jamaica.
Wow, gdzie ja mam iść? Naprawdę. Dlaczego to drugie nie chciało się zapalić?
Przecież jest podłączone, no co wy chcecie? Czy ja coś popsułem? Zobaczymy, czy te wielkie drzwi się otworzyły. One były chyba w tą stronę. Tak. I były gdzieś na górze. Okej, mamy problem. Nie wiem, co się dzieje. Nie, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, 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 tu. Tu jest aktywowane. Chyba że ja coś omijam, coś przeoczyłem. Może tutaj coś? Nie. Aktywuj. Czy może tutaj coś blokuje? Nie. No do cholerki jasnej, no. Tu? Nie. Dlaczego to nie chce się zapalić? Dobra, coś omijam, ewidentnie. Że tutaj coś ominąłem.
Nie wygląda na to. Dobra. Mniejsza z tym. Ja tutaj zapiszę. Tutaj. I w tym momencie wam podziękuję. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Ten problem, który napotkaliśmy teraz, postaramy się rozwiązać dopiero w następnym odcinku. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.